Na bieżąco zawsze ci, znaczy prawie zawsze dawałem ci znać, że jakaś ryba wyszła, jakaś ryba wyszła na ten kolor. I wiedziałem, że duża ryba jest kwestią czasu. No i mega się jaram tym, że to ty złowiłeś, no, tą rybę, bo to piękną historię napisaliśmy.
This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in.
Wraz z przeprowadzką na Mazury i coraz bardziej kipiącą zajawką i tym, że miałem w końcu pole, na którym mogę realizować swoje pomysły, plany i zajawki. Czyli miałem dostęp, już nie byłem mieszkańcem bloku w dużym mieście, tylko mieszkałem w domku nad jeziorem. No to dało mi te, jakby otworzyło mi pewne opcje, możliwości.
Borys wspomniał, że ma markę, którą jakby zrobił i to była marka właśnie Angry Pikes. Tylko że po prostu teraz nie ma na to czasu, środków, innych rzeczy, dziecko, przeprowadzka i to stało. No i doszliśmy do wniosku, że choć może wrzucimy po parę złotych, jakby spróbujemy jakby razem wspólnie. No i od tego się zaczęło. Bardzo dobrze, że po drodze pojawił się Przemek Golenia, który był osobą taką techniczną, która była nam w stanie pomóc zbudować formy, ewentualnie jakieś pierwsze odlewanie, jak to po prostu zacząć. Miał wiedzę jakąś o silikonach, o farbach, o pigmentach, brokatach, w jakich temperaturach topić ten silikon, dlaczego tak, a nie inaczej. Także tutaj dla Przemka jesteśmy bardzo wdzięczni, bo naprawdę dużo nam pomógł w tym kierunku, żeby to po prostu rozwinąć. Z przynętą, wrócę jeszcze do przynęty, zanim zrobiliśmy ten kształt przynęty, z Borysem wzięliśmy po kawałku lipy. Nie wiem, Borys to prawdopodobnie do tej pory już ten kawałek lipy ma i tam chyba nic z tego nie wyjdzie. <laughs> Ja swój kawałek lipy musiałem aż zabrać do Szwecji, bo do Szwecji pojechaliśmy na wycieczkę, zwiedzić trochę Szwecji i trochę połowić ryby. Cały kawałek lipy ze mną wrócił później z powrotem do Polski, bo w Szwecji miałem wizję, że jednak będę sobie siedział przy grillu czy przy ognisku i będę sobie strugał kształt. To nie było po prostu realne, ale wrócił ten kawałek lipy ze mną z powrotem do domu. Ale dzięki temu, że widziałem ilość sklepów wędkarskich, szwedzkich sklepów wędkarskich, ile tam jest rękodzielników, jakie są to przynęty, jak one są zrobione, powiedziałem, że Wiem chyba, czego chcę i to trzeba zrobić. No. Pamiętam, wróciłem od chłopaków późno w nocy, od Przema. Zebrałem gumy i pojechałem o 6 rano na rzekę, kawałek odcinku takiego rzecznego, żeby tam po prostu sprawdzić, czy ta przynęta jest stabilna. Wrzuciłem do wody, nagrałem filmiki, wysłałem do chłopaków. Mówię, chłopaki, jest dobrze, jest stabilna, pracuje, będzie łowione. I chyba po 4 czy po 5 dniach my się spotkaliśmy razem tutaj u Borysa na Rogantach. Mieliśmy jakieś tam wirtuale chyba. Chyba tak, jakieś zawody. No i przed tymi zawodami z Borysem wypłynęliśmy na chwilę z odlanymi nowymi przynętami na wodę. Borys jeszcze na nowy kolor Stanleya, bo to z jego Stasiu robił powiedzmy ten kolor, dobierał pigmenty, ale Borys mówi, dobra, trochę więcej pomarańczu, dobra, trochę brokatu. No i tak powstał kolor Stanley, bardzo dobra baza. Zrobiliśmy tylko tak naprawdę oczka, przyczepiliśmy i popłynęliśmy na wodę. Nie wiem, w pierwszych rzutach Borys trafiał rybę 80 parę, no 80 parę centów i radość na wodzie była niesamowita, przez to, że po prostu przynęta pracuje i ryby łowi.
You got the white knuckles holding on tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the night. To really live, you gotta die.
Jeżeli chodzi o gumy Fishing Store, dlaczego taki kolor? I dlaczego tak było to w sumie zrobione? Z doborem koloru i bazy, może w bardzo dobrym czasie właśnie, Łukasz się też odezwałeś, że potrzebujecie, jakby padła taka po prostu decyzja, że faktycznie robimy dla was gumę, co było też fajne, tylko to coś musiało być naprawdę takiego, spełniać kilka fajnych kolorów i żeby to po prostu ryby łowiło. I właśnie bardzo dobrą bazą był kolor Stanleya przy tej pomarańczy. Kilka prób robiłem tego Stanleya wcześniej, także już wiedziałem też mniej więcej, jak zachowuje się silikon albo przy stygnięciu, jak po prostu zachowuje się po prostu silikon dane barwy. Zrobiłem chyba 3 czy 4 próby na podstawie obrazka, w jakim kolorze, jakiej tonacji miałaby być baza.
Dodałem więcej brokatu, mniej brokatu. No i miałem po prostu trzy wzory gum, z którymi powinienem pracować, czy więcej pigmentu, powiedzmy pomarańczowego, czy mniej, żeby po prostu ta baza była, jak Borys nałoży farbę nawet, żeby ona po prostu nie zgasła, ale żeby też był po prostu widoczny ten brokat wewnątrz. Ilość brokatu też była bardzo ważna, bo chciałem, żeby było, zrobiłem tam jedną bazę, żeby było bardzo dużo brokatu, ale jak Borys nałożył farby, pomimo że dostało trochę światła, on po prostu był, ten kolor zgasł. To nie był kolor pomarańczowy taki, który podchodził pod Stanleya, także musiałem zmieszać dwa brokaty, srebrny i złoty, żeby po prostu tą gumę w środku trochę rozjaśnić i dać po prostu mniej tego brokatu, żeby ona była bardziej transparentna. Pomimo tego, że Borys pomalował ciemny grzbiet, malował ten ciemny grzbiet, to i tak ta guma musiała po prostu być w jakimś stopniu transparentna, bo po prostu tego koloru nie było. A kolor jest naprawdę dobry i łowny.
Zajawę mam na nasz kolor, jak to już ci, Łukaszku, mówiłem. Wkrętę miałem w to całe tworzenie. Zajawę mam do tego, w ogóle taką miałem refleksję, że to będzie kozacki kolor i na jesień, na to, kiedy trochę te kolory są bardziej przytłumione, a przez to, że on ma i ten brokat, i ten pomarańcz, to jest to mistrzostwo świata na wiosenną i letnią pogodę. Ten brokat mieniący się, nagle ta przynęta tak ożywa kolorystycznie, tak nagle budzi się w tej wodzie, że uważam, że jest to turbo uniwersalny kolor. Na jesienną i na letnio-wiosenną taką wodę bardziej prześwietloną. I ma w sobie i klasykę taką, wiesz, typu błyszczące brokaty, klasyka gatunku, a są te elementy tego żarówiastego pomarańczowego brzucha, który robi naprawdę robotę i on też tak fajnie tą gumę obudził, bo sama baza, po tym jak dostała granat i pomarańcz od grzbietu i te paski jeszcze czarne, no to ta guma zgasła, a ten pomarańcz jak wszedł od spodu. Zresztą jak mieliśmy te trzy sample, te pierwsze takie, co żeśmy zrobili, ja sobie je później przeglądałem, ja cię prosiłem, żebyś ty mi dosłał zdjęcia, bo ja już ich nie miałem, ty już je miałeś, ja chciałem sobie na nie popatrzeć i zobaczyć, gdzie jest dalszy, w której z opcji jest jakby potencjał i którą należy tam po prostu podopieszczać detale. Jest jakiś zalążek czegoś, no i potrzebowałem po prostu, wiesz, trochę takiego czasu, że sobie posiedziałem nad tą gumą, ale chyba na dzień dzisiejszy jest to w ogóle mój ulubiony kolor z Tysonów. Czuję, że to najbardziej jest taki nasz kolor.
Czy ja mogę coś więcej powiedzieć? No nie. Nie będę nic mówił. Po prostu zrobię sobie fotkę z moją nową życiówką. To za chwilę się przekonamy jaką, ale na bank to jest więcej niż poprzednie 113. Przykładamy do miarki. Chodźcie, zobaczymy, co tu się wydarzyło. Mam chyba trochę za mało pokładu. Dobra, tu jest 0. Ta grubsza kreska to 120 cm. Czajcie to? To jest prawie 121. To jest koniec. Tak, tu jest 0. 120 cm.
Jakby naturalną koleją rzeczy było to, że urodził się pomysł robienia wycieczek na ryby z ludźmi. Czułem, że mamy i wiedzę na temat samego łowienia, na temat jezior. Możemy też jakby zainteresować ludzi nie tylko samymi rybami, ale i w ogóle Mazurami, historiami, jakimiś anegdotami, troszeczkę tak, no bo ryby rybami, ale jak popłyniesz z kimś i będzie cisza, albo nie będzie takie tam, że oni wyciągną jakąś rozrobioną butelczynę i tam zaczną pić ją na łódce, no to takie tam żadne ryby, nie? Fajnie jest, jak masz z koleżkami lot, razem, nie wiem, wyciągacie lornetkę, oglądacie sobie orła, tu opowiadasz, nie wiem, o tym, jak wyglądało rybaczenie Tam w okolicach na przykład Mikołajek 30 lat temu i masz jakąś wiedzę, którą znasz od ludzi stąd, jeszcze z jakichś książek i możesz tym swoim gościom sprzedać fajne historie i fajną wiedzę, no to to jest mega, nie? Czy właśnie te takie rzeczy przyrodnicze jak ptaki, no to jest rewelacja, nie? Więc mieliśmy wszystko, żeby zacząć jakby promować Mazury tylko, nie? Ryby i jakby są trochę pretekstem do tego, nie? Żeby ludziom pokazywać, jak super i fajne są Mazury, inspirujące, relaksujące, jak łowienie może być relaksujące, a zarazem pełne emocji. I to wszystko, co się dzieje dookoła ryb, jak potrafi być emocjonujące.
Ci klienci, którzy przyjeżdżają do nas z zewnątrz, też nam kibicują, popierają to, co robimy. W przewodnictwie też się staramy przekazać jakby i wiedzę wędkarską. Chcemy spełniać marzenia klientów, czyli złowić duże ryby, ale też chcemy przybliżyć im miejsce, w którym po prostu oni teraz przebywają, czyli obcowanie z tą naturą, żeby po prostu widzieli pewne smaczki, których na co dzień nie mają. Pamiętam, wspomnę teraz jedną taką wycieczkę, którą miałem. Było to małżeństwo i pamiętam, że powiedziałem do tej pani, że wypłyńmy o 3 rano. Wypłyńmy o 3 rano, pokażę wam prawdziwe Mazury. Tak jak nie są, i to latem, gdzie są mgły, nie ma jeszcze dużo jachtów na wodzie i mówię, będziecie mieli naprawdę super wspomnienia. No i udało mi się ich namówić, popłynęliśmy. To pamiętam, jak pani Edyta też mi dziękowała, że no, panie Piotrze, świetna wyprawa, bo nie widzieliśmy ani żurawi, ani innych po prostu ptaków, które w naturalnych środowiskach przy wschodzie słońca powiedzmy są. Także też staramy się historię przybliżyć pewnych miejsc tutaj na Mazurach, tak żeby te wycieczki były też pomimo wędkarskich, fajnych, takich przyjemnych wspomnień, żeby jeszcze można było coś fajnego ze sobą przywieźć, że coś nam ktoś opowiedział o pewnych rzeczach, a dużo ciekawostek jest, tak.
Oferujemy coś więcej. To jest po prostu... Mają możliwość spędzić czas z osobą, która żyje miejscem i żyje tym, co robi, nie? Ja na pewno byłem kiedyś szczupakiem w poprzednich życiach, nie? Albo coś takiego, bo po prostu pochłania mnie to bez reszty. Także, a odzywa się we mnie jakby w tym wszystkim, jak to tworzę, ta taka miejska i lifestyle'owa część, a Angry Pikesy są upustem tego, gdzie mogę po prostu tą energię, tą jeszcze, tą taką kreatywną umieścić, jakby spożytkować. Także, ale przede wszystkim zajawa na te Mazury i na to, robić, co się kocha.